Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać tajemniczy postument. Ciekawe, pod co służył, czy pod nadajnik jakiś, czy pod coś, może ktoś ma pojęcie, niech pisze w komentarzach. W środku lasu pełno śrub, mocowań na nim. Dookoła las. Znajdujemy się koło jeziora Dziesiątki. Ciekawe, co jeszcze w tych chaszczach się kryje. Dziwne ukształtowanie terenu, co sądzicie o tym? Zagłębienie. Prawdopodobnie znajdował się tutaj rów młyński. To tyle, cześć.